Czarny jesteś.
Chwilą twój nick.
Czarny jesteś. Ja jestem pod ziemią jak coś.
No wiem, no mówię.
Ciszej, no zamknij ryj, no nie wiem. Się zachowujesz jak pięcioletnia dziewczynka, jak coś krzyczał.
No nie wiem. Aspi.
Ja pierdolę, ale to jest Chinol
Dwa spi, no.
Bywa.
jebany.
On już do Netheru poszedł, ledwo 2 minuty.
No, +1.
No to jestem obok jego portalu.
Weź ten, wywal te diaksy.
Mister Piorun, siemano. Mnie napastuje seksualnie.
<laughs> Jebać cię.
A ten.
Boże, Minecraft teraz to jest taki gówno, nienawidzę tej gry.
Ciebie kurwa nienawidzę. O, oj dobrze. A ja nie.
Aha!
<laughs> Ho, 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 ho.
Dobra, nie jest.
Co żeś za serwer kupił tutaj drewniane drzewo, znaczy ten kamienne drzewa.
Drewniane drzewo.
Drewniane drzewa, drewniane.
No nie wiem, wyjdziesz?
Ja chcę stąd wyjść już.
Zostaw mnie.
Dobra, to wyjdź.
Ale masz kurwa drzewa.
No nie, nie da się stąd wyjść.
Kurwa, drzewa z kamienia, o
<laughs> Dobre drzewa, widzisz, jakie kupił serwer? Dobry serwer kupił, idiota.
Wiecie,
Każdy wie, jak to jest z lojalnością
No stój.
widzicie przy tym, że można mi ufać.
kobiet.
Ty nie masz prawa do niczego, kurwa, pokazać te zdjęcia, bo ci zapierdolę.
No mówię ci stój, kobieto.
Jest
<laughs>
No
IP
Mówię ci
stój.
serwera.
stój kobieto.
Co?
No stój, no mówię ci piąty raz.
To
Ej!
Chodź.
Nie, to jest farma sterydów, nie.
Dlaczego na kanale zdjęcia są
nielegalna farma.
Zakaz jest, zakaz.
takie piękne zdjęcia?
To jest nielegalna farma sterydów dla gangu Rodrigeza.
O kurwa.
No ale
To jest komora
Trzeba zrobić.
nie ma.
gazowa. To jest komora gazowa.
To jest komora gazowa, gaz już się ulatnia.
<laughs> Kek ma ogląda go kurwa, nie zapomnij.
<laughs> Nie.
A Radek tu jest w ogóle?
On się nie boi kekwy, kekwy się boi jego.
Kek ma się
<laughs> Ale burz, ej, chodźcie spać. Cipka Wati.
<laughs>
Dla każdego skrzynki.
Mokra wagina.
Okej.
Fajną masz cipkę, Wati.
Dzięki.
To jest ten Chris?
Ja ci tu pasa posypałem.
<laughs> Dlaczego to tak przepięknie wygląda?
Cygan. Cygan.
Daj mi to! Masz taki stół?
Pasa tu ma... Masz tu pasa posypanego.
Bezskrzynkowy?
No Pablo!
No
Proszę się odsunąć, bo ja tu sypię kątkiem.
Czy zabraliście już z tego portalu?
Paweł!
Kurwa, na psyka no stołu.
Idź sobie.
Nie, spierdalaj.
Zresztą jesteś?
<laughs>
Goniłeś mnie,
Cię znajdę.
Adamsik, zostaw moje kryształy.
kurwa jebana.
No Pablo przyszedł i jakieś głupkowate rzeczy.
Weź tepnij. Adamsik, tepnij.
No kurwa.
Weź mnie jeszcze tepnij tego
No na pewno nie do mnie.
Busta!
Nie, no nie napierdalajcie się, bo to
O!
No ale to on!
nie ma sensu.
Co ja mam innego zrobić?
<laughs> Pablo. <laughs> No i Pablo nie ma rzeczy. No i koniec. Radzi, no, nie no, Radzi to jest
Adamsik.
Gdzieś tam.
taki idiota. Wołtman Radzi, zniszczył na łóżka i zaczął spierdalać.
No chuj.
To mnie Pablo zabijał. A
No
Ej,
widziałem, że został
Radzi,
no nie, no
odgonił.
debilu.
znowu zniszczyliście łóżko,
Ej, moje
No to
Adam się
łóżko
Radzi.
tepnij.
zielone.
No to Radzi.
O.
Moje łóżko zielone.
Radziej.
Jak bez problemu, to spoko. <laughs>
<laughs> O, diamenty!
Będziesz mnie zabijesz.
Super, kolejny jeden diament!
No nie ma tu moich wszystkich rzeczy, weź mi oddaj.
Tu ci chowam do skrzynki.
O!
Ej, dawno nie widziałem gościa z lamami. O kurwa, przyszedł do mnie. I ja pierdolę, i powiedziałem o nim i nagle przyszedł. Co do kurwy.
Góry. Mam jakieś pomysły można na to.
Co jest, kurwa, co?
Mały budynek. Zobacz to.
Co jest? Co jest?
<laughs> Co jest kurwa, nie?
Ha, ha!
<laughs>